Cześć wszystkim, z tej strony Konrad. W tym filmie pokażę Wam test mikrofonu SPC GEAR SM900T. Literka T oznacza, że jest to mikrofon, który przychodzi w wersji ze statywem. Tak jak widzicie, ja statywu nie używam, ja mam go zamocowanego na ramieniu mikrofonowym. Jeśli chodzi o samą odległość mikrofonu od twarzy, około 20 cm. Nie będę się bawił w jakieś unboxingi, pokazywanie tego, co jest w zestawie, no bo według mnie jest to bez sensu. Co jest w zestawie, każdy wie i łatwo to zobaczyć na zdjęciach i na opisach w sklepie. Ja pokażę Wam, jak ten mikrofon się sprawdza w praktyce, czyli po prostu w OBS-ie, czyli jakby w takim scenariuszu typowo w trakcie streamingu. Jeśli chodzi o filtry, jakich ja używam, nie ma tego dużo, bo mikrofon sam sobie ma genialną jakość i praktycznie nie trzeba nic robić. Jedyne co, no to delikatne podbicie poziomu. Zobaczcie sobie, jak to słychać na standardowych ustawieniach mikrofonu bez kombinowania. Wyłączę podbicie. No i to jest taka standardowa głośność mikrofonu. Też wydaje mi się, że nie jest źle, także nawet nie trzeba za bardzo tego podbijać. Kolejną wtyczką jest delikatne tłumienie hałasu. Mikrofon sam w sobie nie generuje praktycznie żadnego szumu, wiadomo, coś tam delikatnie szum z otoczenia zawsze zbierze, czy nawet sam szum komputera. Także same ustawienia mam na wręcz minimalnych. Wyłączę to na chwilę. Zobaczcie sobie różnicę, nie wiem, czy w ogóle coś będzie słychać, bo tak jak mówię, no tutaj za dużo nie ma do roboty, jeśli chodzi o tą wtyczkę. Włączę to z powrotem, także znów mamy delikatne odszumianie. Kolejną wtyczką, którą ja stosuję, jest wtyczka bramki szumów, czyli że w momencie, kiedy nic nie mówimy, po prostu mikrofon nie reaguje na żaden dźwięk. Tak, teraz przez chwilę nic nie powiem, możecie zauważyć na wskaźniku poziomu mikrofonu, że tutaj nic się nie będzie ruszało. Czyli po prostu dopóki nic nie mówimy, mikrofon nie jest aktywny. Jak to wyłączę, no to możecie łatwo zauważyć, że cały czas tutaj coś się dzieje i delikatne słychać dźwięki otoczenia. Włączę to z powrotem, żeby nam nic tutaj nie szumiało w tle. No i ostatnią wtyczką, jaką też się używa, no to jest kompresor. Tutaj też nie ma jakiejś filozofii. Kompresor jest po to, że jak nagle, nie wiem, zrobimy jakiś głośniejszy dźwięk, krzykniemy, czy nawet kaszniemy, <clears throat> cokolwiek, no to żeby nie było takiego uderzenia na słuchawki, tylko mikrofon wtedy się jakby z automatu ścisza i nie musimy się denerwować tym, że nagle widzowie dostaną trochę szału, no bo nagle im krzykniemy do słuchawek i wtedy jest problem. Także tak to wygląda, jeśli chodzi o moje ustawienia dla tego mikrofonu. No i to, co mogę powiedzieć o tym mikrofonie, no mikrofon jest naprawdę kapitalny, jak za cenę niecałych 300 zł. Wydaje mi się, że ciężko znaleźć coś lepszego. Mikrofon jest oczywiście na USB, podpinamy, bez sterowników, bez niczego, wszystko sobie działa fajnie.
Także mogę go śmiało polecić. No warto też, jak ktoś ma miejsce, doinwestować sobie w wersję z statywem, znaczy nie ze statywem, tylko z ramieniem mikrofonowym. Tak mam ja. Dlatego, że gdy miałem go na statywie, no on zajmował dość dużo miejsca na biurku, bardzo łapał też dźwięki klawiatury i wystarczy gdzieś tam uderzyć w biurko czy coś tego typu, no to to wszystko się przenosiło na mikrofon. Także ramię mikrofonowe jest dużo wygodniejsze i dużo fajniejsza jest jakość dźwięku. No i myślę, że to by było na tyle. Jeśli chodzi o ten film, no tutaj za bardzo nie ma co opowiadać. Jaki jest mikrofon, każdy widzi. Najważniejsze jest to, co słychać, dlatego też specjalnie nagrałem to w OBS-ie. Nie robiłem jakichś nagrań w Audacity czy coś tego typu, po prostu stwierdziłem, że zrobię taki test na żywo, czyli to tak jak brzmi mikrofon po prostu w czasie grania, bo po to kupuję mikrofon, przeważnie mikrofony tego typu, żeby używać ich podczas streamingu, a jak wiadomo, większość osób streamuje OBS-em, także stwierdziłem, że najłatwiej i najbardziej miarodajnym testem będzie test w OBS-ie po prostu. Także myślę, że to by było na tyle. Dzięki za uwagę. Jeśli Wam się test podobał, dajcie znać w komentarzach. Dajcie też znać, co myślicie o tym mikrofonie i czy sami takie mikrofony, ewentualnie jakie inne mikrofony posiadacie. No i tyle. Dzięki za uwagę i cześć jeszcze raz. Do usłyszenia.